Witam Was bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj zaprezentować najnowszy projekt warsztatowy. Jest to taki zimowy zestaw ramka z albumem. Może pokażę Wam najpierw ramkę. Ramka jest w formacie A cztery. Tutaj wejdzie jedno zdjęcie, jest szybka. Zrobimy sobie taką piękną, przestrzenną, zimową kompozycję. Wykończymy kwiatkami z foamiranu irańskiego. Też je będziemy robić. Do ramki jest oczywiście podstawka, żeby ona sobie ładnie stała. Do tego mamy album. Album jest w takim nietypowym kształcie, obłożony materiałem, który bardzo mi się w tym roku spodobał. Jest też nietypowy z tego względu, że baza albumu jest taka zwykła z birmaty i ja ją sobie rozbudowałam do takich przestrzennych formatów, aby każda z kompozycji mi się tutaj ładnie zmieściła i można było ozdobić każdy ze zdjęć. Do tego mamy taką haftowaną koroneczkę dookoła, też jest wykończony kwiatkami z foamiranu. W albumie mamy tutaj kieszonkę, do tej kieszonki wejdzie kilka zdjęć na matach albo bez mat, to jak wolicie. Tutaj mamy, na każdej karcie jest jedno zdjęcie, do tego jest kompozycja. Wydaje mi się, że taki upominek świąteczny będzie naprawdę fajnym prezentem. Album jest już w sklepie. Koszt warsztatu to sto czterdzieści złotych plus przesyłka i to jest warsztat z kitem. Jest też dostępna sama transmisja. Możecie wszystko dostać na w w w kropka karolina bińkowska kropka p l ukośnik sklep. Tutaj pod filmem na pewno gdzieś w komentarzu albo w opisie będzie link do zakupu. Warsztat udostępnię Wam około piętnastego grudnia, żebyście jeszcze mogli zdążyć wykonać te upominki. Do tego, do tego kity, na warsztat z kitem zapisy mamy tylko do dwudziestego ósmego listopada, także zostało jeszcze kilka dni do końca tego tygodnia, bo mamy mało czasu, żebyście jeszcze zdążyli dostać kit i zdążyli zrobić te albumy. Mam nadzieję, że warsztat Wam się spodoba, że dołączycie do warsztatu i będziemy się świetnie bawić. A jeszcze co miałam Wam powiedzieć, że udostępnię Wam dodatkowo filmik i pokażę, jak robię takie przestrzenne, fajne gałązeczki papierowe. Także mam nadzieję, że o, Też bardzo fajnie wyglądają, nadadzą się do wielu projektów. Dajcie znać, jak Wam się projekt podoba, czy się podoba i czy to Wasze kolory, czy nie. Czekam, e, czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję, że do zobaczenia na warsztacie.